Te pomysły na temat utworzenia Agencji Uzbrojenia, potocznie nazywanej, nie są nowe. One są mniej więcej podnoszone od dziesięciu lat. Należy ubolewać, że ta agencja nie powstała wcześniej, dlatego że gdyby ona powstała wcześniej, to zakładam, że jej realizacja czy implementacja projektów modernizacyjnych mogłaby następować szybciej. Co zrobi nowy rząd? Trudno powiedzieć, prawdopodobnie może się przychylić do, do tej koncepcji. Pytanie jest, czy będzie chciał powoływać właśnie nową agencję, czy też no, będzie chciał na bazie inspektoratu go zmieniać, modernizować, zwiększać kompetencje, również obsadę kadrową, dlatego że nie zapominajmy o tym, że program modernizacji technicznej a to jest bardzo ambitny program, prawie sto miliardów złotych. Duży offset, czy, czy potencjalnie duży offset, to są tysiące umów, setki godzin negocjacji, et cetera, et cetera. I już, i to wymaga no niestety obrobienia. Przepraszam za taki kolokwializm. Dlatego jaka formuła zostanie wybrana, czy, czy no, poszerzenie kompetencji i jakaś nowa formuła inspektoratu, czy nowa agencja, to na pewno będzie jedna z pierwszych decyzji przyszłego ministra obrony narodowej. Natomiast czas jest tutaj czynnikiem absolutnie kluczowym i rzeczywiście powołanie nowej agencji spowoduje jeszcze większe opóźnienie realizacji programów. Pytanie jest, czy w długiej perspektywie czasowej nawet powiedzmy przesunięcie półroczne, bo prawdopodobnie o takim byśmy mówili przy powołaniu nowej agencji, może być później w jakimś sensie zrekompensowane na dłuższym, w, w dłuższym okresie czasu.